To oznacza...
I pierwsza Wersow! Czy wy to widzicie? Pierwsza Wersow!
Jak to jest możliwe?
W ogóle mocne jest to, że ona naprawdę ma duże szanse, żeby to wygrać teraz.
Blamaż, dosłownie. Moi kochani.
Pogoń niesamowita, fenomenalna, walczy o Polskę, walczy o ekipę, walczy o
Zero litości!
Walczy o ekipę, walczy o ekipę.
Boga! I widzimy doskonale, ajajaj, przez...
Jak to jest możliwe?
Żyjesz, kobieta?
Wszystko okej?
Nie wiem, coś mi chyba strzyknęło.
Spokojnie, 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 spokojnie.
Nic ci nie jest? Coś w rękę?
Nie, tak mi kręgosłup cały wygięło.
Może ściągnij sobie kask. Łatwiej.
Powoli, powoli, powoli na pewno. No spokojnie.
Podać ci rękę z tamtej strony? Co?
No, podaj, podaj.
Ja ci zdejmę tylko kask, no.
Ale mnie wygięło na tą stronę.
Czyli co, Wera, kontuzja i dyskwalifikacja.
Dyskwalifikacja.
Także tracimy zawodnika ekipy, ale walczył i to tak dzielnie, że to jest szok.